Witajcie! W dzisiejszym filmiku wam pokażę, jak i czym można... W dzisiejszym filmiku wam pokażę, jak i czym można też uruchomić konsolę Xbox One S. I zaraz wam pokażę, jak można uruchomić konsolę. Też wam pokażę. Jak już tutaj jest kontroler, to tutaj jest logo. I to jest, jak tutaj widzicie, czekajcie, bo mi się tutaj ostrość rozjeżdża. Tutaj i tutaj na to można kliknąć. To można też uruchomić konsolę. To można też uruchomić konsolę Xbox One S za pomocą tego przycisku, który tutaj widzicie, albo na konsoli, jak tutaj widzicie, też takim samym oznaczeniem jak na kontrolerze, to też tutaj, to też jest przycisk. I uwaga, klikamy tutaj i konsola nam się włącza. A też jeszcze przy okazji pokażę, jak włączyć kontroler. Kontroler można włączyć tylko... O, już wam pokażę jak. Tutaj, tak jak już mówiłem, ten przycisk, to też go przytrzymujemy. O, i już tutaj się, jak już widzicie, przycisk już świeci, czyli ikona logo świeci. I tak samo na konsoli też. Jeżeli ta ikona logo, jeżeli ten przycisk z ikoną logo mruga, czyli tak gaśnie, zaświeca, gaśnie, zaświeca, to to oznacza, że konsola się wyłącza. A jeżeli, jak już widzieliście na początku, a jeżeli już w ogóle nie świeci to oznaczenie, czyli jak na tym przycisku, to to oznacza, że konsola jest włączona, a gdy teraz widzicie, jak świeci, to oznacza, że jest włączona, a na kontrolerze też.
I to tyle w dzisiejszym filmiku, co chciałem wam pokazać. To już byłoby na tyle w dzisiejszym filmiku. I już dużo razy to mówię. I to już jest wszystko w dzisiejszym filmiku. I pamiętajcie dać łapkę w górę, czyli tak. I te ikonki są pod filmem. I teraz pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału i mam nadzieję, że oglądacie moje recenzje i filmy, które ja przysłałem, które ja wam przysłałem. I pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału. I to tyle w dzisiejszym filmiku. Do zobaczenia!